Chodź biedo, chodź biedo, pójdziemy do ludzi. Łe nie pójdę, łe nie wstanę, nędzo moja złota, póki krąży między ludem kumoszka głupota. Ogłaszają mnie mi nocą, że głupota zmarła, a głupota chodzi drogą, łogona zadarła, że głupota bez dyplomu niczym jest niestety, kończy w domu po kryjomu uniwersytety. Śpi, bieda, śpi, bieda, a nędza ją budzi. Chodź, biedo, chodź, biedo, pójdziemy do ludzi. Co mi tak nad uchem kraczesz? Ludzie sami chcą tak, chcą tak łazić przy kieracie w głupoty chomontach. Kukły te od wschodu marzną, do zachodu gniją. Zgadnij, kto im takie ważne powykręcał szyję, kto im duszę tak zmitrężył w cudo zawijasy, kto słowem swym siermiężnym drze z nich słodkie pasy. Śpi, bieda, śpi, bieda, a nędza ją budzi. Chodź, biedo, chodź, biedo, pójdziemy do ludzi. Co mi tak bez przerwy mruczysz, zrywasz mnie z poduchy? Toż głupota przecież ludziom dodaje otuchy. Tak se wzajem serca krzepią, że mnie rychło zniszczą. Wciąż mnie klepiąc, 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 święconą kopyścią. Choć mi obiecują wiatyk, huczne egzekwije, ja w tym najlepszym ze światów trochę se pożyję. Śpi, biedo, śpi, a ty, nędzo, ją utulaj. Lulilaj, lulilaj, na śmierć ją zalulaj.
Przyczepiła się do mnie jak do czego lepszego ta piosenka Chłop żywemu nie przepuści. Czepiają się mnie o tę piosenkę Chłop żywemu nie przepuści. A przecież ta piosenka jest hołdem złożonym chłopskiemu poczuciu piękna i chłopskiemu dążeniu do piękna. Jaka była geneza tej piosenki? Otóż przed wielu laty w kwartalniku Sztuka Ludowa przeczytałem pracę doktorską jakiejś pani, nie pamiętam w tej chwili nazwiska, której tytuł brzmiał Pojęcia estetyczne u ludności wiejskiej. Praca była naukowa, oparta o faktografia, bibliografia, podzielona na rozdziały, była, było poczucie piękna ludności wiejskiej, flory, fauny i ciała ludzkiego. I na przykład były takie wypowiedzi. Flora. Ja z flory, z tego co rośnie z ziemi, to najładniejsza to jest jabłoń. Jabłonka, jabłonka, bo z jabłonki to są jabłka. O, gruszka jest też ładna, bo z gruszki są gruszki, tak. E, wiśnia ładno, czereśnia ładno, tak. Z tych podziemnych to, to ziemniok jest najładniejszy. Ziemniok jest najładniejszy, bo z niego są ziemnioki. To jest bardzo ładne, tak. A tako to, topola, panie, nie, to topola, to, to nawet cienia nie daje, panie, to, to, to nieładne drzewo, nie, nie. A jak chodzi o faunę, to to tak, to najładniejsze to jest krowa. Bo z krowy mamy mleko, z krowy jest skóra, jest mięso, o, koń jest też ładny, koń, koza była ładniejsza, żeby miała, dawała więcej mleka i żeby mi dawała więcej mięsa, to byłaby prawie jak krowa, a tak kura, o, z ptoków kura jest piękna. Kura jest najpiękniejszy ptok, bo z kury to mamy jajka, z kury jest mięso i pierze, kaczka jest ładna, o, gęś, gęś jest też ładna, tak. A jaskółka, pani jaskółka to nieładne, to pani tylko loto i sro, panie, to, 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 to nieładne jest, pani, tak. A o piękno ciała ludzkiego to... Chłopy wysokich to nie lubię. Wysoki to nie, bo wysoki to cygun. To cygun to nie roboty, on się do roboty nie weźmie i no będzie lotał. Cygun nie. Tak, bo panie taki... A ryzich też nie lubię, bo ryzie fałszywa. A, a baba tako, tako cinko w pasie, panie, to, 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 to do niczego, to człowiek przez kolano przełoży, to się mu złamie. To nie. Chłop powinien być mały w sobie, żeby kark miał czerwony, to będzie gospodarki pilnował, to to jest ładny chłop. Moi kochani, To przecież o to chodzi. Jeżeli coś leci i to się na nic nie przydaje, to jest to brzydkie dla chłopa. A jak chłop to złapie, ubije, wsadzi do gara, to to się robi piękne. To nie jest, proszę Państwa, żadne okrucieństwo, moi kochani. To jest wrodzone dążenie chłopa do piękna. To jest w jednej zwrotce chłop żywemu jest właśnie to wszystko zawarte. Łazi to to takie marne, a że dziwno, drodzy moi, ani tego włożyć w garnek, ani nie do się wydoić. Piosenka ta jest podparta autorytetem, pracą doktorską, także proszę nie mieć do mnie pretensji. To jest hołd złożony polskiemu chłopu.
Uradziła gminna rada wodociągi poza kładać. Zaromowa jest o wkładach, chcą z człowieka zrobić dziada. Myśleć wiecie, trza na łopak, dryn moiś bez mój ogródek, nie postanie łopca stopa na tym, com se zdobył z trudem. Mnie tam żuraw rygwy starco, na co mi publiczne zdroje, bo nieważne czyje, co je, ważne to je, co je moje.
Zwaliła swoją robotę na inne kobiety. Jest takie powiedzenie w Ameryce, że kobieta zarabia znacznie mniej niż mężczyzna. To jest prawda. Tylko trzeba pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, trzeba porównywać kobiety na tym samym stanowisku i o tym samym stażu pracy.
Przypieprzyliśmy, powiem ci. Kawał dobrej roboty zrobiliśmy.
Możemy mu dopieprzyć, po prostu proszę, mu dopieprzymy i już.
Popicie. On ma ostry języczek, to by był, wiesz, podostrzymy mu.
Tak, my dopieprzymy mu, tak, podostrzymy, tak.
Czosneczku mu dodamy? Nie, nie, bo to się narazi K P N-owi.
Nie, tam będzie śmierdział, będzie śmierdział, tak, tak.
Tak, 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 to nie, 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 to tak.
Tak.
Dobra, dobra. Wodą może jeszcze trochę podlej. Podlej mu wodą, tak, będzie miał humor, tak, tak.
Za, za, może się uwali, co?
Może się uwali.
Może się uwali.
Ale on nie, oni, oni są taki, wiesz, są z tego gatunku, ale czort ich wie, nie pozna, nie poczuje.
Wy, wytrwali, tak? Jak ma trening, to, to nie wybije się, nie?
Tak. No to zaczyna ładnie wyglądać, ja ci powiem, ona, wiesz, tak, żeby jeszcze tutaj gdzieś jakoś...
Tak, tak.
Przepraszam pana bardzo. Kazio Grześkowiak mówi, że tutaj jakąś, jakieś danie wymyślił. Niech pan tak powie szczerze, bo nikt nie słyszy. Jak właściwie tak uczciwie między nami mówiąc to idzie?
To jest ta słynna golonka a la Grześkowiak, która jest już znana i idzie ona bardzo dobra, dobrze u nas. Dowodem na to jest to, że w ostatni piątek, teraz w Wielkim Poście, o godzinie dwudziestej już tej golonki zabrakło, a poszedł cały kocioł, dlatego że wszyscy wiedzą, że takiej golonki nigdzie nie można zjeść poza Hadesem.
Wazelina na pysk. Ten, co miał długą drogę, schudł, na krótkiej długi utył. Trzeci to widząc myśli sobie, uch, a może by tak na skróty wykonał swój słynny skok przez płot. I co? I ma zgryzoty. Tak za głupie sny nas karze dobry Bóg, spełniając je co do joty. A wiesz, a puenta całej piosenki, wiesz jak będzie? Graj, graj, graj. A wiesz jaka będzie puenta piosenki? Chciałeś na skróty przez byt i życie, masz skrót. Byt w życiu, życie w odbycie. I znów sobie... O, to, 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 to będzie. Tak zwani obrońcy ludu coraz to podnoszą larum, że moje piosenki obrażają chłopów. Jeżeli obrażają, to obrażają chłopów z Marszałkowskiej. Nasz lud ma poczucie humoru, nie bójcie się, panowie krytycy. Nasz lud potrafi się śmiać nawet w najbardziej tragicznych sytuacjach. Pamiętacie może taki tragiczny wypadek, gdy przysypało górnika Alojzego Piątka w kopalni. Odkopano go dopiero po tygodniu. Lud śląski od razu napisał piosenkę. Piosenkę na melodię też ludową, chociaż peruwiańską, a brzmiała ona tak. Alojzy Piątek wśród zwalonych skał nic nie pił, nic nie jadł, ino spał, furt spał. Alojzy Piątku, powiedz mi, dlaczegoś zjadł z łopaty sztyl, ganz nowy sztyl, ganz sztyl, ganz sztyl. A sam Alojzy Piątek, jak go odkopali, to pierwsze jego pytanie było, czy górnik Zabrze wygrał.
Gdy bohater jednej z moich piosenek narzekał, że to wszystko bez te nawozy sztuczne, to ale się wszyscy śmieli, ale uciechy było w narodzie, jaki ten chłop głupi. A co się okazało? Okazało się, że chłop wcale nie taki głupi i teraz wszyscy się nagle obudzili z ręką w nocniku i okazuje się, że te nawozy to wcale nie takie cacy cacy. Ba! Nagle wszyscy zrobili się ekologami, nic tylko ekologia i wszyscy śpiewają o tej ekologii, deklamują o tej ekologii do tego stopnia, że nawet mnie zarazili tym. No bo, no bo właściwie kto zaorał morza? Chyba ktoś, no bo nie ja. Kto zaorał, ten zaorał. Temu sława, mir i dzięki, a to pędźcie w sieci, co podlecie, a resztę ropą, gdy zacwane brzuszki w górę. Kto tu panem? Rybeńki. Zaorane morza. Komuś order. Mnie tu nie ma. Zaorajcie, oswajajcie. Kto wylewał, ten wypije. Mniejsza o mnie. Ja przeżyję. A po mnie? Z morza wyszliśmy, do morza wracamy, bełtem, liszajem, wracamy ściekami, pracą rąk naszych zginie bezpotomnie. Taki majestat, a takie bezbronne. Taki majestat, a takie bezbronne. I tylko ochwacone koniki morskie zwozić będą ludzkość w zalewie własnej do zbiorowych mogił. Daremne są oczekiwania, Józieńku, już nie ujrzymy cię. Prosiłeś obudź mnie, tatusiu, na siódmą praca czeka mnie. Wstałeś z łoża zamyślony, nie wiesz, gdzie twe miejsce jest. Był pechowy dla cię, synu, dzień lipcowy, wtorek jest. Wyrwany z gniazda jako orle przez prąd i ratunek ci nie w czas. Jesteś teraz w Ojca mocy, który zbudzi w każdy czas.
I tak dalej, i tak dalej. Ułożył i w żelazie wytłoczył strapiony ojciec. Tak się kończy to epitafium. Gdy byłem jeszcze klerykiem seminarium duchownego w Poznaniu, mój rektor, ksiądz Aleksy Wietrzykowski, cudowny człowiek i cudowny dziwak, dawał mi kiedyś zwolnienie na imieniny do wujka. I spytał mnie, coż ja będę wujkowi życzył. Powiedziałem, no co, no zdrowia, szczęścia, pomyślności. Nie, Kaziu, powiedział mi ksiądz rektor, życz wujkowi to, co prawdziwy, wierzący chrześcijanin powinien życzyć drugiemu. Podejdź do wujka i powiedz: wujku, w dniu imienin życzę ci dobrej śmierci. Przyznam się wam, że byłem trochę tym zszokowany, a przecież gdy minęło ileś lat, pokochałem spacery po cmentarzach, pokochałem nagrobki, zbieram epitafia. Jedno, proszę Państwa, wam przed chwilą śpiewałem. To epitafium i ten grób ma zresztą historię. Lat temu, oj, chyba będzie ze trzydzieści, przyprowadziłem tutaj świętej pamięci Edka Stachurę, zmarłego cudownego poetę. Zapaliliśmy świeczki. No co będę kłamał, wylaliśmy pięćdziesiąt gram alkoholu Józiowi Z. Sami też nie pogardziliśmy, po czym ja z gitarą śpiewałem Józefowi Z, elektrykowi Monterowi tę właśnie balladę, a Edek Stachura stał obok i płakał. Gwiazdy tamtych lat. Kojarzy mi się to z teorią ewolucji gwiazd Eddingtona. Według tej teorii na początku obłok gazowy, który potem koncentruje się, ścieśnia się, aż zaczyna się palić. Przechodzi stadium chwiejności, rozpręża się, spręża się, walczy, aż w końcu to wszystko stabilizuje się. Gwiazda wchodzi na tak zwany ciąg główny i świeci długo jasnym, równym światłem, takie jak właśnie w tej chwili nasze słońce.
Ale zasoby paliwa wypalają się i gwiazda schodzi z ciągu głównego, a potem już dzieją się z nią różne rzeczy. Może zostać białym karłem, czerwonym karłem, gwiazdą neutronową, nie daj Boże czarną dziurą, a bywa również, że może nawet wybuchnąć jaskrawo jako gwiazda supernowa, ale to musi być gwiazda o takiej masie, na którą mnie nie stać. Proszę Państwa, ja naprawdę piszę. Ale nie bójcie się, żadne pamiętniki, żadne alfabety. Piszę normalną, zwyczajną powieść. I nie będzie to żaden tak zwany nieśmiały debiut. Jestem po prostu za stary na debiut. Jestem za stary, żeby być uroczym debiutantem. Po prostu piszę książkę, która ma się stać bestsellerem. I tak będzie, bo tak chcę, bo tak jest po amerykańsku i modnie. Mówię otwarcie. Proszę Państwa, roboczy tytuł powieści, którą już właściwie kończę, zostały mi tylko dwa rozdziały. Roboczy tytuł o Pszczymurki powinien właściwie mówić sam za siebie. Jest to książka nie o pijakach, o pijoczkach. O małych, drobnych, smutnych pijoczkach, którzy to nawet wielce nic złego nikomu nie zrobią. Ot, obrobią w parku drugiego pijoczka, który zasnął. Pożyczą, nie oddadzą. Parę butelek sprzedadzą. Mają i tak z dnia na dzień żyją sobie. Ich życie jest smutne, szare i nudne, co wcale nie świadczy, że ta powieść będzie nudna, ponieważ w ich opowieściach, w ich opowieściach to kochani, to oni są tacy, to oni są tacy, że jeden dzień jednego nie mieści się w pięciu takich zeszytach. Nie będzie to, broń Boże, książka również antyalkoholowa. Może samo motto, które wziąłem od Zbyszka Jerzyny, powie Państwu mniej więcej, o co mi chodzi. Zbyszek Jerzyna napisał piękny wiersz Oda do wódki. Zaczyna się on tak. Będzie to właśnie motto mojej powieści. Ech ty, ile zabierasz, ale ile dajesz. Iskro tnące nasze ciemne kraje, płomieniu płonący północnym plemionom, paląca się ty dziwko, skurwysynu, żono, ty sposobie. To jest genialne określenie Zbyszka Jerzyny na wódkę. Ty sposobie. Jesteś piękna, wspaniała. Klęknę przy twym grobie.
Chłopiec dał jabłuszko, panienka nawzajem i tak zwykłe łóżko stało im się rajem. Hopsa, hopsa, hyc, nie gadali nic, a tu zwykłe łóżko stało im się rajem, a tu zwykłe łóżko stało im się rajem. Chłopiec bez koszulki i paninka bosa, a gdy ją przytulił, pomknęli w niebiosa. Hopsa, hopsa, hyc, nie gadali nic, a gdy ją przytulił, pomknęli w niebiosa. A gdy ją przytulił, pomknęli w niebiosa. I tak bez pamięci sobą się cieszyli, że się wszyscy święci w obłokach ukryli. Hopsa, hopsa, hyc, nie gadali nic, bo się wszyscy święci w obłokach ukryli, bo się wszyscy święci w obłokach ukryli, że się wszyscy święci z obłoków dziwili. Hopsa, hopsa, hyc, hopsa, hopsa, hyc, hyc, hopsa, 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 sa, hopsa, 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 sa, hopsa, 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 sa, hopsa, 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 sa.
Historia zmyślona, chociaż nie całkiem. Szła pastorałka w ramię z katafalkiem, a każde śniło najostatni wątek. Pastorałka koniec, katafalk początek.
A baby rozstajne grzeją się od słońca i myślą, jak czekać, by doczekać końca. I to nieważne, rolne czy bezrolne, lecz jakie nad nimi staną krzyże polne. A takim krzyżykom niewiele potrzeba, paciorek i trochę powszedniego chleba. I z takiego jadła tyją na potęgę, Bogu na chwałę, ludziom na podziękę. Bogu na chwałę, ludziom na podziękę. Posiej te sosnowe, niech się rozkołyszą, posiej te dębowe, niechaj rosną ciszą. Sosna szybko rośnie, niech chwili kołyska, z dębu cicha trumna. Kiedy przyjdzie Krysko, z dębu cicha trumna, kiedy przyjdzie Krysko. Historia zmyślona, chociaż nie całkiem. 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 Zmyślona, chociaż nie całkiem.